Siemano ludziska, z tej strony Maciexx, to jest kolejny odcinek z gry The End is Nigh i aż normalnie siebie zapomniałem. Co ja muszę tutaj zrobić? Jak ja muszę tam do góry dolecieć? Czy jestem w stanie jakoś do... Duch? Duch ze mnie powstał. <gasps> O nie! Teraz mam ograniczoną liczbę żyć! Z tego co widzę. <gasps> To nie będzie takie proste, jakby się mogło wydawać teraz. Zobaczcie, tyle ile zebrałem tumorów w poprzedniej tam mapach. Teraz tylko tyle mam życia. To może być dosyć ciężkie. Kurde, ja tracę to życia. Nie chcę tak łatwo zginąć w tej grze. To będzie smutne, jak zginę tak łatwo. I tych duchów nie mogę podnieść w żaden sposób. <laughs> Czy ja tutaj muszę zbierać tumory? Wydaje mi się, że nie ma czegoś takiego jak zbieranie tumorów. No właśnie, muszę znaleźć the past? A, że przeszłość. Ja muszę pewnie e, coś znaleźć, coś odkryć, coś, e, nie wiem, zdobyć. Nie wiem, co tu mogę więcej zrobić. Czy jestem w stanie przez nich przeskoczyć? Jak się rozdzielą, to na pewno. O kurde, dobra. Ja chyba zbyt szybko stracę te życia. A może właśnie o to chodzi, żebym stracił te życia wszystkie. O, to było bez sensu. Może właśnie o to w tym wszystkim chodzi. Oj, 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 oj. Niezbyt dobrze się tutaj teraz dzieje. A. Nie mogę naprawdę zbyt dużo żyć tracić. Co ty robisz w ogóle ze swoim? <laughs> Co ja robię? W jedną sekundę straciłem co najmniej dziesięć żyć. O kurde. Przeskocz, przeskocz. O, gdzie ja muszę? Aż tam. O, żyję. Hoppa. Mapa jest zupełnie inna niż bym sobie się spodziewał. Jest... O, to było głupotą. Jest... No po prostu jest inna, nie oszukujmy się. O, zdążyłem. O, o ja cię kręcę, jak ja jestem zestresowany. Nie! Pyk. Dobra, stoję tutaj. Co, gdzie muszę tam doskoczyć? Tam, aż tam? Kurde, wiedziałem, że mnie to ściągnie. Oj, niepotrzebnie. Pyk! O nie, też niepotrzebnie. Maciej, nie możesz się e, spieszyć przecież. To jest proste. To jest bardzo... To jest... E, e, kurde, zestresowałem się. I co ja mam teraz zrobić ze swoim życiem? No, z jego życiem to już nic za bardzo nie zrobię. O, żyję. Spadnij sobie, bo to się zbliża. O, żyję. Teraz w lewo, w górę, pójdźmy w prawo. W górę też mogłem teoretycznie, ale czy coś tam znajdę? Wiem, że kartridże mogę znaleźć jeszcze. Zdążę, zdążę! Nie zdążyłem. O, już teraz w ogóle nie zdążę. Hoppa, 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 zdechłem sobie. Bardzo niemiło to powiedziałem, no ale niestety tak to wygląda, że po prostu zdycham.
Dobra, skupienie pełne. Jestem szybko. O, doskoczyłem. Czy tam coś na lewo mogło być? Mogło być. Wszędzie coś może być, nie oszukujmy się. O, ten gruby mnie złapał. Ja te w ogóle poziomy robiłem, tylko że nie było aż tak trudne. I teraz! Ale wyliczyłem to dosłownie co do sekundy. Gdzie ja muszę dolecieć? Tutaj? Tak, i tutaj teraz. Trzymaj się, stary. Staruszku ty mój. Złapałem się. Jak jestem chyba jakimś przekoksem. O! O kurde. No widzicie, to dziesiąty poziom. Nie wiem, jak dużo tych poziomów może być. E, napisane miałem, tam wiecie, jak włączam grę, to mam napisane, ile procent mam zrobionej gry. I miałem napisane, że mam zrobione gry e, osiemdziesiąt siedem procent, więc a, to dużo, to mało, nie wiem. Wiem tylko tyle, że tutaj... Co ja muszę tu zrobić? To musi bardziej spaść, czy o co chodzi? Poczekajmy sobie. I zrobimy teraz tak. O, o kurde, u góry kolce. U góry mnie ugryzło. Nie, to jest proste, to jest proste, tylko trzeba po prostu poczekać w odpowiednim momencie, skakać. O, chyba cały czas będzie tak wyglądał teraz ten poziom. Mam klucz jeszcze jeden przy okazji. Dopiero zauważyłem. Dobrze, teraz skupmy się. Przeskoczmy wyżej, przeskoczmy tutaj, przeskoczmy tutaj i tam daleko aż nie doskoczyłem, ale było blisko. Teraz cyk, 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 leć, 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 kurczę, niczym Adam Małysz doleciał i teraz tak, mam włączone. Zostały mi dosłownie pojedyncze klocuszki. Czy jestem w stanie z tymi klockami to zrobić? Teoretycznie tak, czyli musimy jak najmniej ich zużywać. O, chyba nie jestem w stanie jak najmniej ich zużyć. Dobra, zrobimy coś takiego. O, teraz to już w ogóle. Zepsułem. Chyba te pojedyncze klocki właśnie mają mi zostać, tak mi się wydaje. O, do góry, do góry i teraz do góry. Dobra. Jestem w miejscu, w którym nie spodziewałbym się, że kiedyś będę. jedenasty, dwunasty poziom. Jestem ciekawy tak naprawdę, jak dużo tych poziomów jest. O, nie po polsku kompletnie to powiedziałem. Trudno się mówi. Lecimy do góry. Hmm, czy ja mogę tak w nieskończoność lecieć do góry, czy on się zatrzyma? Lećmy i czy zginę? O, nie zginąłem. Przeżyłem i jestem w miejscu, w którym chyba nie powinienem być. O, i tu się kończy. Teraz wyczuj moment, w którym leci kulka jakaś. O, przeżyłem! Dobra. O ty chamie prostaku jeden. Nie sądziłem, że mnie trafi. Dobra, wyczuj moment. Teraz. Tak? Kurde, jakaś u góry mnie kulka złapała. Tralalalalala, tralalalala. O, moment beznadziejny wybrałem. O, nie wiem po co podskoczyłem. czterysta żyć mi to nie starczy. Ja mam w tej grze śmierci sześć tysięcy co najmniej. Teraz. Pyk. Pyk. Dobra. No nie, i znowu ta kulka. One się kręcą. Dobra, one tam w randomową stronę ten u góry strzela. Dobra, teraz. Pyk.
O kurde, dobra, przeskocz, przeskocz, żyj, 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 żyj. Teraz. Kurde, no przeskoczyłem na nią, nie w nią. Czy mogę tam na przykład nie skakać? To jest ciekawe. Pyk. O, żyję, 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 żyję. Nie, zapomniałem o tej kulce. Ona leci w górę, dół, góra, dół, cały czas tak. No i teraz. Pyk. Pyk. Dobra, ta leci w moją stronę. Ja sobie tu staję. I teraz. Nie! Żyję. O, Jezusku. Jezusku przenajświętszy. Przeżyłem. Złapałem. No nie, się odbił od kulki. O, przeżyłem. Złapałem. O, przeżyłem, złapałem. Idź, idź, idź. Gdzie ja jestem? Jak ja mam tu doskoczyć do góry? Nie gadaj, że muszę idealnie w kulkę wlecieć. Ja pindole. Pyk! Pyk! O, jakim cudem się nacieszył chłopak. Ta, ta. Pyk! No kurde. Może jak się będzie wracał, też jest ta opcja. Teraz? No nie, za szybko. Wcześniej to wyczułem. Pyk, pyk, złapane. Leć tutaj na dół. Tam na górę mogę teoretycznie wejść, ale chyba nie chcę. A nie, ja muszę tam wejść na górę. I wracamy. Nie, tam za mało miejsca dla mnie było. No, to za szybko. Muszę chwilę odczekać i podskoczyć se na spokojnie. Cyk. Czy jestem w stanie to od razu zrobić tak na, na jeden raz? Raczej wątpię, ale byłoby miło. Oczywiście. Bo by było to szybsze. O, żyję! No nie, nie zdążyłem wylecieć, a przeżyłem to z podskokiem ładnym. Nie wiem, po co się tak spieszę, przecież to mogę zrobić na spokojnie, na wolno. Dobra, możesz spaść, dzięki. Teraz do góry, cyk, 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 żyję. I teraz z powrotem. Dobra, ja już to mam obcykane teoretycznie. O, zrobiłem. Do góry. Jestem w... Aha. Aha. Rozumiem. Rozumiem. Trzy śmierci z rzędu. Pod rząd z rzędu. Nie wiem, jakkolwiek tam było. Teraz! Nie? Teraz! Kurde! Centymetry. Teraz! Mm, nie, to już w ogóle było beznadziejne. Pyk! Teraz! Mm. <laughs> Przeskoczyłem, przeskoczyłem, no już tam byłem, no. No nareszcie, przeskoczyłem drugi raz. I żyję. Dobra, stój tu. Przeżyłem. Teraz na górę. Cyk. No nie, e. Nie, e. Nie, nie zrobili tego.
I po co ja tu stałem? Ja muszę tam na dół doskoczyć. No nie, przecież to jest nie do zrobienia. Ja muszę tu na ten dolny wskoczyć, później sobie na górny przeskoczyć i pójść tam na lewo. O, udało mi się, dobra, to już jestem chyba mistrzem w tym. To za pierwszym razem. Dobra. I teraz to, co powiedziałem przed chwilą. Kurde, znowu te kolce u góry mnie złapały. Czy ja ten dolny już umiem robić? Nie, chyba nie umiem. Dobra, zrobiłem. Po raz kolejny trzysta dwadzieścia osiem żyć. Czy ja tą górę mogę zrobić chociaż raz? Tak, tak lekko zrobić. Dobra, zrobiłem. Teraz, o. I teraz na tamtą stronę. Teraz, przeskocz grubego! Zrobiłem. O dziwo. Dobra, to sobie podleci do góry, oczywiście to było pewne. Pyk. O i na dole też jest. Jak ja mam to zdobyć? Dobra, zdobyłem jakoś. O, dolny też zdobyłem. O dziwo. Tu akurat jest prosto teoretycznie. Wystarczy uważać na te strzałki. O tyle dobrze. Dobra, jestem w miejscu, w którym jest cartridge? To po to przylazłem? Czy jestem w stanie wskoczyć od razu? Nie, nie jestem w stanie chyba. Dobra, to też będzie ciężkie. Czy ja z tamtego bez łapania się jestem w stanie wskoczyć? A jestem! Proszę bardzo. Zdobyłem! Zdobyłem! Widzicie to? Jestem mistrzem w tej grze, w, tym, w tą grę. W tę grę. W grę, w tę. No, nieważne. W coś jestem na pewno mistrzem. I przeszedłem tamto coś i było ciężkie, ale ja to przeszedłem. Oj, tutaj też przeszedłem sobie spokojnie. Tu sobie spadł. Kurde, za szybko spadłem. Dobra, to jest do zrobienia. To jest łatwiutkie, prościutkie, przemilutkie. Tylko wystarczy poczekać spokojnie. O, tak jak tutaj teraz. Widzicie? To było dosyć łatwiutkie. Tutaj już jest ciężej, bo muszę się złapać kolca jakiegoś. A ten gnój mnie tu trzyma. O, zrobiłem to, widzicie? Jednak nie jestem taki słaby w tą grę. Jestem ciekawy, ile tu jest dokładnie poziomów. Dobra, tu... Kurde. Tu wiem, że muszę zrobić e, lekko, lekko, leciutko, lekko. O, no troszeczkę mocniej. O, właśnie w ten sposób muszę tu zrobić. Tu się złapać. Tutaj teraz. O! Czy wy to widzicie? Kurde, zapomniałem, że się nie złapię tak. Dobra, ale to już jest obcykane tutaj. Oj, za lekko. Tu już za mocno. czterysta żyć. No, jeszcze nie jest źle tak bardzo.
O, poszło. I teraz przeżyj, przeżyłem. Przeżyj to sam. O, ja muszę ten znaleźć, guzik. Dobrze. Przeskoczymy sobie tutaj, bo widzę, że akurat leci. Tu sobie przeskoczymy. I teraz tam na górę wystarczy, że sobie podskoczę. Hmm. To może być problematyczne. Fakt. Ale nie dla mnie. Ja jestem mistrzem w tą grę przecież. Dobra, nie jestem mistrzem. Zdechłem. Czy ja muszę z góry aż lecieć tam? No dobra, no. Skoro z góry musimy lecieć, to podlecę sobie tu z góry. Oj, nadal z góry muszę lecieć, nadal z góry muszę lecieć. Nie, nie tak z góry bardzo, jakby się mogło wydawać. O, jestem na tym, co trzeba. Teraz stąd... Oj, chyba na zły stanąłem. Albo nie, jest dobrze jeszcze. Proszę bardzo, przeskoczyłem. Na całe szczęście. Tutaj widzę, klocek leci szybko. O, nie! Centymetry! Było dobrze. Nie było źle tak naprawdę. O, teraz było koszmarnie. Koszmarnie źle teraz było. Na ten, z tego tutaj i z tego do końca. I tak, na ten, przeskoczymy sobie na ten, później na ten, ten się złapie. Kurde, no złapałbyś się tego kolca. No, to już w ogóle. trzysta żyć. Przeszedłem piętnaście poziomów i straciłem y, jedną czwartą tego, co miałem zdobyte. Tragedia. Ale wiecie, ja miałem pełną y, pulę życia, nie? Bo ja zdobyłem wszystkie tumory. Ja po prostu tam, wiecie, przeszedłem całość, bo chciałem je po prostu zdobyć. Te mega tumory wszystkie miałem. Zwykłe tumory i tym podobne. Teraz na drugą stronę. Nie, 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 no byłem tam już. Na drugą stronę, dam radę. Wierzę w siebie, wierzę w siebie, nie wierzę w siebie. Dobrze, no spokojnie. Ten moment, tak jak już mówiłem, jest ogarnięty. Najgorszy jest ten drugi moment, przeskoczenie na tą lewą stronę. O, teraz, czy teraz mi się uda? Udało się, teraz w prawą. A, to nie, chyba nie jest najlepszy klocek, na który mogłem stanąć. No nie, się, kurde, beznadziejny jest ten motyw z odbijaniem się od ścian. Dobra, już po prostu, kurde! Chciałem powiedzieć, że już się nie odzywałem, żeby tam doskoczyć już i mieć to wszystko zrobione. Dobra, <laughs> widzimy się po dwóch latach grania. Jak widać, udało mi się. I tutaj y, sufit mi się wali na głowę, halo! Przeżyłem. Myślałem, że będzie trudniejsze troszeczkę. Ten się do mnie zbliża. A gruby też się zbliży? Nie. Kurde. Podskoczyłem niepotrzebnie. To jest... To jest bardzo prościutki poziom, ale no niestety najgorsze jest to, że podskakuje się. Dobra, ten się do mnie zbliża. Czyli im się już nie podoba, że tu jestem. A jak mam to przeskoczyć teraz? O, nie spadłem jak głupi. A, tam jest klocek u góry, nie zauważyłem go. Dobra, czyli z tego klocka będziemy musieli do, doskoczyć sobie na spokojnie. Tutaj oczywiście, kurde, łap się tych kurde haczyków, ty przygłupie jeden. Już mnie denerwuje ta postać.
No, ja nawet skakać nie potrafię. O, przeskoczyłem. Dobra, tutaj oni się do mnie zbliżają, widzę. O, do zrobienia to było. Czy jestem w stanie tak spaść z tej krawędzi, żeby to... Nie, nie jestem chyba. Cyk. O, kurde, za, za daleko znowu. Teraz. Ja pindolę, czy jestem upośledzony? Na to wychodzi. Trzymaj się. Niżej troszeczkę, niżej, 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 niżej. Dlaczego one się do mnie zbliżają? Nie powinno tak być, że się do mnie zbliżają. Czuję się oszukiwany na całym, na każdym kroku. O, dobra, walić ten jeden klocek. Przeskoczyłem, to najważniejsze. Kucnij i skocz. I skok mi nie wyszedł oczywiście. Teraz, teraz, teraz podskocz. Muszę tam w ogóle doskoczyć, tam na górę aż. A tam na górę może być problemik mały. Dobra. Leciałem, dobra. No nie, no dlaczego on się cofnął? W połowie się cofnął. Patrzcie, patrzcie, gdzie jest cofka. W tym miejscu, przy, ty, przy tych drzwiach. Bez sensu to jest. Jak większość rzeczy w tej grze zresztą. Jak zwykle jestem oszukiwany na każdym kroku. Speedrun! O, kurde, znowu wypadłem! No naprawdę, czasami się, mi się wydaje, że niektóre rzeczy w grach robią po prostu debile jacyś. Bez jaj. Dobrze, tu jest prosty moment. Teraz zrób go tylko. Tam coś się dzieje. <gasps> Ty gnoju! Nie wiedziałem, że on przechodzi przez to. Się zapatrzałem i kurczę, tak nagle zniknąłem z mapy. Dobra. Cofka, podskok, cofka, wyskok, przeskok. Poczekajmy, cyk. I to samo co wcześniej. Kurde, no czy ja jestem debilem? No muszę poczekać przecież. Leci tak samo ciągle. No jasne, że leci tak. No nie, no. Ja naprawdę jestem jakimś przygłupim człowiekiem. Ja nie potrafię w to grać. Zaraz to wszystko rzucę, wyjdę, wyjadę w Bieszczady, czy gdzieś tam, gdzie się tam wyjeżdża teraz. Nie wiem, gdzie to jest modne. Moje duszki są wszędzie w ogóle. Moja śmierć była dokładnie, dosłownie w każdym momencie tej gry. Wyczuj, przeskocz, przeskocz, wyczuj, podskocz. dziewiętnasty poziom, tu jakaś... Co to za moment z Indiana Jonesa? Dobra, tam muszę się e, niestety złapać. On chyba zaczyna e, mnie gonić, jak złapię ten, ten e, kluczyk. Okej. Okej. Gdzie teraz? Halo? Dobra, żyję. No nie, i tam u góry za długo czekałem chyba. Mam nadzieję, że to już ostatni dosłownie poziom i wszystko się wyjaśni w tej grze. Fajnie by było. A dobra, mogłem po prostu przeskoczyć. Gloom. I tu są mapy jakieś? Ile to może mieć? Dobra, nieważne. To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, poza tym komentujcie, subskrybujcie. No i cześć.